O, siemano.
Cześć.
Siema.
Siema.
Witam wszystkich.
Siemano. Challenge.
Challenge na drążku.
Trzeba rozgrzewać łapy. A te dwadzieścia pięć jakbym zrobił, to będę zadowolony. Bo robimy nachwyt, czy podchwyt też może być?
Wiesz co, powiem tak, że raczej jak tu przychodzą ludzie tacy, co nie są ninjami, to oni mogą sobie robić co chcą, ale wiem, że wy potraficie, wiecie do czego to służy, także zróbmy nachwyt, nie?
To pozwala. Tak, tak, tak. Okej, okej.
No.
Trochę ci, Filip, tuszu przybyło na ręce.
No, coś, coś mi się tam jeszcze się pochwala tutaj.
To ci może przeszkadzać. <laughs> Tu się pochwala.
Jeszcze trzy sesje przede mną, ale kurde ból niesamowity, to jest aż niemożliwe.
Tutaj najgorzej?
Gorzej?
Wszędzie. Na początku markerem, tak mniej więcej, a potem długopisem już staranniej, nie?
Ja.
I tak to działa, nie? Że ten sklep mnie motywuje, żeby, żeby się wspinać, coś robić, żeby forma trzymać.
No i chyba o to zawsze walczyłeś, nie? Żeby sobie zarabiać chodzeniem.
No tak, tak. Myślę, że dokładnie teraz jest tak, że to się stało moim sposobem na życie. Wspinanie. Genau tak jest.
Fajnie.
I taki mam właśnie woreczek na magnezja, który dostał na urodziny od człowieka z D C dwadzieścia cztery i on mi przynosi szczęście.
Jesteśmy tutaj u Banota na sklepie.
Siemano.
Przyjechaliśmy po yerbę i przy okazji, że jesteśmy Żydami i wiecie, krucho z kasą, no to postaramy się o jak największy rabat. Także będziemy się podciągać nachwytem.
Za zakupy można dostać rabat. Jedno podciągnięcie to jest jeden procent zniżki w przypadku kobiet i pół procent zniżki za jedno podciągnięcie w przypadku mężczyzn. Jest też taki bonus, że jak ktoś zrobi pięćdziesiąt podciągnięć przy mnie, to dostaje pięć stów z kasy, nie? Ale musi być, musi być ładne pięć dych i ja muszę przy tym być, nie?
Mm. Przyjechał już pan Wyduch?
Pan Wyduch? Nie jeszcze, nie, bo pan, pan Wyduch ten nie może, pan Wyduch, pan Wyduch się nie liczy, nie?
Jeszcze nie. <laughs> Nie ma wejścia. No, to jest o co walczyć. Dobra. Rozgrzewasz się długo do takiego podciągania, czy wchodzisz z buta?
Wiesz co?
Jak to wygląda?
Wolę się porozgrzewać. Nie lubię robić tak, że mi na przykład jest zimno, kurde, w ręce, na przykład tam, wiesz, w paluchy, że nie mam jakby temperatury w palcach i się podciągać.
Mhm.
Nie lubię tak robić. Dlatego, no tak, jest, jestem za tym, żeby się rozgrzewać, ale okazuje się, że moje jakby życiówki i w wiszeniu, i w podciągnięciach były bez, bez rozgrzewki.
Na świeżo.
Tak samo jak moje, tak.
Ja też, ja też mam te odczucia. Ja te, bo dlatego pytałem właśnie, bo ja jak zawsze chcę coś zrobić takiego, jakiegoś maksa, to też mimo wszystko sprawdza się ta świeżość, nie?
No.
Tak.
Moim zdaniem ninjowanie nawet na poziomie amator jest e, bezkontuzyjne, nie?
Chyba przede wszystkim, nie? Ktoś nie, niegotowy i jest te, te szarpnięcie.
Ale przede wszystkim. No.
To jest najgorsze. Dobra, to co?
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Kto pierwszy, tak?
Tomek to tak.
Raz, dwa, trzy. Dobra, ja pierwszy.
Gram.
Okej. Ja sobie Wima Hofa zrobię jeszcze.
Dobra.
Dobra.
Siedem też teraz.
Dawaj!
Uuu, powinno być jeszcze.
Bo Filip będzie miał dziewiętnaście, dawaj. Nie, prawie tam chciał blisko.
Kurde, no cóż.
Szybkie.
osiemnaście.
osiemnaście, no.
Okej, ładny wynik.
Jaka waga?
siedemdziesiąt.
Dobro waga. A jaki aktualny rekord?
dwadzieścia dziewięć.
Tak?
Nie wiem.
Właśnie jakoś nie pamiętam. Luzik,
Uuu, fajnie.
Ale pompa, ja cię kręcę.
luzik, Filip.
Dawaj, dawaj, jaka pompa, chłopie.
Już się nie przejmuj.
Filip, nie ma bólu.
Te pierwsze tak wolno, bardzo dokładnie robił.
Aż za dokładnie.
Troszkę chyba za wolno były pierwsze, żeby dwadzieścia pięć.
Dawaj. Będą najczystsze podciągnięcia w historii.
Ładnie.
dwadzieścia sześć.
Okej. No tak z dwadzieścia dziewięć byś mógł zrobić, nie? Dawaj, Filipo.
Mocno!
Dawaj, da.
Dawaj!
Tak jest, luzik.
Jest broda!
Siedem drążka.
Zapas, zapas.
A drążkiem poza ekstra.
Trzy ruchy.
Ja mam dwadzieścia sześć, tak?
Formalność.
Czy dwadzieścia siedem?
Nie, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem, ładnie.
dwadzieścia siedem, da.
Tak.
A.
Ale to były z podręcznika podciągnięcia.
Ja cię kręcę.
No, były bardzo ładne,
To były z
A.
bardzo ładne.
podręcznika.
Co?
Fifi, kiedy żeś na szychcie był ostatnio?
Dzisiaj no.
Weź kiedyś przyjedź normalnie, jak na świeżo, a nie?
Na świeżo.
Ej, no on dzień w dzień robi, to jest...
On w Ninja Warrior był po szychcie nawet, więc wiesz.
No.
Po siedmiu i pół.
Z kilofem pewnie i Maxi sprawdzą, nie?
No.
O kurde.
Jeszcze pójdziesz. Dwie minuty przerwy i wiesz.
Dawaj. No.
A, dobra, dwadzieścia jeden, ładnie, ładnie, ładnie.
dwadzieścia jeden. Siły zabrakło w plecach w ogóle. Jakoś tak plecy poczułem.
Ładnie.
Z aktywnym restem mam rekord siedemdziesiąt podciągnięć.
O panie.
No. I z lozrzek z drążka, bo mi się zaczynała blaza otwierać, a nie chciał, bo miał tam coś do zrobienia i mógł jeszcze wcisnąć parę. I od tamtego czasu nie sprawdzałem tego, nie? Ja już teraz jest gotowy.
Tata.
Teraz czuję presję.
Borsuk, waga przypomnij nam.
Teraz siedem, osiem.
To lecisz z tym.
O, osiemdziesiąt, coś takiego teraz będzie.
Rekord, ja?
Dziewięć. Dobra, odpoczywaj. Fuh. Jeszcze siedem, Michał. Patrz na tą tablicę wyników.
trzydzieści.
Jest trzydzieści.
Dawaj, tak, z Michał jeszcze siedem. Teraz jednak, bo sobie źle policzyłem.
No tu już w tym miejscu.
To jeszcze, ale ładnie.
A, to jest takie odcięcie, nie?
Tu, tu nieliczni, nieliczni byli w tym miejscu, powiem ci.
Zawsze. No.
Tak jest, ładnie.
To cieszy.
Jest tak.
Brawo.
Ale powtórzę to. Myślę, że to powtórzę. Myślę, że w grudzień, styczeń. Ciekawe, czy to wpłynie w jakiś sposób.
Mhm.
dwadzieścia siedem.
Tak wygląda zmęczony borsuk po podciąganiu. Ukryte.
Martin by tyle zrobił, ale nie chcę pokazać.
Martin, no, na, na szmacie, na jednej ręce by się tutaj to mnie spompowało.
No kurczę, kto tak robi? Tak ma robić.
O.
W grudniu, w grudniu będzie powtórka.
Jest dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy.
Dawaj, jeszcze jeden. Dawaj, dawaj!
Dobra. To lecisz.
Końcówkę. Raz. Lekko, lekko, jeszcze jest zapas, dawaj. Ściskaj drążek.
dwadzieścia trzy.
Dawaj, dwadzieścia pięć spokojnie, na luzie.
Dawaj.
I strzał. Dawaj, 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 prędkość!
Dawaj. Jest.
Okej.
Było dwadzieścia cztery.
Dobra, Filip, skończ, mandarynki są do kupienia.
Działaj, działaj, nie
dwadzieścia dwa.
Nie daj się.
dwadzieścia trzy.
Tak.
Uuu.
Słabo.
Dawaj!
Powalcz jeszcze, powalcz.
dwadzieścia cztery.
No, kurwa, luzik.
Dawaj.
Jeszcze pociągniesz. Dawaj, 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 dawaj.
Wow, dwadzieścia pięć.
Jest.
A, to ostatnie mocne powtórzenia. Kurwa, siła fest, no.
Trzymaj, trzymaj, zamknij te paluchy tam jeszcze, ściśnij. I dawaj do góry, dawaj! Pójdzie!
dwadzieścia sześć.
Patrz, na palcach to wytargał.
Ło.
Jeszcze
Na palcach. Dawaj, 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 trzymaj tymi paluchami.
Kurwa.
Dawaj!
A.
Okej.
Wow, dwadzieścia sześć, tak?
Okay. Jedziesz. Mocno, mocno, dawaj, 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 pójdzie!
Nie.
Aj, aj, aj.
Wyrównany, dobra. A wcześniej...
A, jeden
Nie.